Chrzest, za zdrowie, za rozum, wolę, zmysły, uczucia, osoby, za dobro, które przyszło do nas i przychodzi za sprawą naszych bliskich, rodziców, przodków, rodzeństwa, przyjaciół, wnucząt, kapłanów, za każde i wszelkie dobro, które Pan Bóg nam okazał i okazuje za sprawą bliźnich. W tym duchu wdzięczności jednocześnie czynienia przebłagania za jakiekolwiek zło, brak miłości wobec Boga i wobec bliźnich, zmawiajmy koronkę do miłosierdzia Bożego. Miesiąc oddany sercu, oddany krwi przenajdroższej Pana Jezusa. Koronka dana Kościołowi przez papieża Piusa IX w 1847 roku. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
O Jezu, Zbawco świata, któremu tylko jedna rzecz jest niepodobna, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi.
Wysłuchaj nas.
O mój Jezu, o mój Jezu, o mój Jezu, o mój Jezu, o mój Jezu,
Miłosierdzie, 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 miłosierdzie.
o mój Jezu, o mój Jezu, o mój Jezu, o mój Jezu, o mój Jezu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jezu, Zbawco świata, Którym tylko jedna rzecz jest niemożliwa, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi.
Wysłuchaj nas.
O mój Jezu.
Miłosierdzia.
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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jezu, Zbawco świata, którym tylko jedna rzecz jest niemożliwa, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi.
Wysłuchaj nas.
O mój Jezu.
Miłosierdzia.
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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
O Jezu, Zbawco świata, którym tylko jedna rzecz jest niepodobna, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi.
Wysłuchaj nas.
O mój Jezu.
Miłosierdzia.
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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jezu, Zbawco świata, którym tylko jedna rzecz jest niepodobna, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi.
Wysłuchaj nas.
O mój Jezu.
Miłosierdzia.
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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
O Boże, który uciekającym się do Twego miłosierdzia nic odmówić nie możesz, zmiłuj się nad nami. Matko Najświętsza pod krzyżem bolejąca, módl się za nami. Przybądź, Panie Jezu, przybądź. Nie ociągaj się, prosimy, upraszamy o Twoją łaskę, o Twoje zmiłowanie, o udzielenie naszym sercom powiększenie wiary, nadziei i miłości, byśmy mogli Cię miłować, Panie Jezu, z całego serca, z całej duszy i ze wszystkich sił, a bliźnich naszych jak siebie samego. Za wszelkie dary, którymi Pan Bóg nas w ciągu życia obdarował i obdarowuje, za naszych bliskich, tych, którym zawdzięczamy wszelkie i każde dobro. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
jak Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Maria Auxilium Christianorum, Mario Pogromicielko wszelkich herezji,
Ora pro nobis. módl się za nami.
Wszyscy święci, święte Boże, się za nami.
módlcie
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przejdziemy jeszcze 100-200 metrów od tego miejsca, gdzie jesteśmy. Zrobimy postój. Szczęść Boże.
You know, stuff like that.